Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Wiosna to jest taki czas, kiedy właściwie chcemy już wyjść z tego zamknięcia w domu i z tych ciężkich ubrań, ale na, bo świeci słońce, bo już jest ciepło. Możemy powiedzieć, że na wiosnę wszystkie powstajemy z popiołów, ciężkich doświadczeń, ciemności i zimna i szarości. No ale też mamy swoje doświadczenia i emocje, które nosimy ze sobą przez całe życie i możemy dzięki tej praktyce troszeczkę je oddać. Oddać ciężar smutku i żalu, który gromadzi się w płucach. Smutku i żalu, który powstaje również z tego, że rezygnujemy z siebie dla tych, których kochamy. Z czasu dla siebie, z dbania o siebie, z pasji, z rozwijania swoich talentów albo swojego biznesu. Spróbuj ze mną tej praktyki, zobacz, jak tobie z nią jest. Jest to Feniks powstający z popiołów. Szukasz sobie wygodnego miejsca, stawiasz stopy na szerokość bioder i otrząsasz nadgarstki. Ważne jest, żebyś czuła, że stoisz stabilnie na stopach, żebyś mogła rozluźnić kolana, biodra, łokcie, ramiona i czuć, jak otrząsasz ręce w taki sposób, jakbyś otrząsała wodę z dłoni w stronę ziemi. Czuj, jak twoje łopatki idą spokojnie w dół. Rozluźnia się brzuch. Teraz w tył. Delikatnie z tyłu, po bokach ciała, z przodu, nad głowę, na boki, w dół. I przez chwilę zacznij teraz otrząsać ciało w prawą i w lewą stronę. Czuj, jak twój ruch wychodzi z brzucha. Tutaj przy tym ruchu masz takie uczucie, jakby wszystkie organy wewnętrzne w brzuchu zaczęły też się rozluźniać i poruszać. Rozluźniasz ramiona, biodra, łokcie, całe ciało jest w ruchu. I powoli zatrzymaj, rozluźnij. Teraz połącz wszystkie palce dłoni razem. Poczuj swoje stopy osadzone w ziemi i spokojny oddech w ciele. Podczas praktyki Qigong dajemy sobie zawsze czas na to, żeby wrócić do oddechu, wrócić do ciała, mieć czas, żeby siebie poczuć.
Rozluźnij ramiona, otwierając klatkę piersiową. Połącz palce dłoni, skieruj dłonie w przód i skręt w prawą stronę, lewa pięta do góry, lewa ręka na nerkę, prawa ręka na obojczyk, pod obojczyk. Skręt i zmieniasz stronę. Ręce są puszczone luźno, to jest bardzo swobodny ruch. Nie unosisz specjalnie dłoni, one unoszą się takim spokojnym ruchem, dzięki temu, że obracasz ciało. Wydech. W kolejnym etapie stoisz prosto, patrząc w przód i pozwalasz, żeby ręce obijały delikatnie twoje ciało po bokach. Ręce są zupełnie luźne, ale twoje ciało jest wyprostowane, zachowuje taką stabilność w centrum. Rozluźniaj teraz. Poczekaj, żeby ręce same się zatrzymały. Ustaw dłonie wnętrzem w stronę nieba. Wdech. Dłonie w przód i spokojny wydech w dół. Dłonie w stronę ziemi. Miękkie kolana, nie zginasz brzucha. Wdech. Dłonie do przodu, wydech w dół. Wdech. Tak wysoko, jak jest Tobie wygodnie. Pachy są cały czas luźne, ramiona luźne, łopatki skierowane w stronę ziemi. Wdech. Broda w stronę gardła, szyja wydłużona. Wydech w dół. Ostatni raz wdech. I wydech dosyć luźno, spokojnie w dół. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Niezbyt wysoko teraz. Na wysokość głowy, na wysokość klatki piersiowej i po bokach ciała. Te proste rozgrzewki pozwolą Twojemu ciału przygotować się do praktyki i puścić już stagnację i takie spięcie, które jest często spowodowane długim siedzeniem albo właśnie takim zaciśnięciem się z powodu zimna. Teraz możemy już to wszystko zacząć otwierać i dzięki temu przepływa limfa przez Twoje ciało i wspiera procesy oczyszczania z toksyn. Zaczynamy praktykę. Zaczynając praktykę, przywitaj się ze swoim ciałem poprzez położenie dłoni na środku mostka.
Skoncentruj swoją uwagę w miejscu, gdzie są Twoje dłonie. Wdech i wydech. Jeśli Tobie trudno skupić uwagę w tym miejscu, zacznij robić delikatne, okrężne ruchy. Środek mostka jest to punkt na głównym meridianie i nazywa się pierwotne dziecko. Jest to środek Twojego emocjonalnego dantien. Mówi się w Qigong, że jest to Twoje emocjonalne serce. Wracaj tutaj do siebie, jak do domu. Zatrzymaj teraz dłonie, przytul delikatnie. Poczuj, oddychaj spokojnie, miarowo, Twoim tempem. Weź wdech i spokojnie z wydechem, dotykając kawałek po kawałku swojego ciała, zjedź w dół, w stronę pępka. Oh, możesz wydychać, jeśli czujesz jakiś ciężar, który leży Tobie na sercu. Wydech i zaczynasz okrężne ruchy wokół pępka, lewa strona w dół, prawa do góry. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech, wdech. I coraz mniejsze okrężne ruchy. Możesz robić ten ruch spokojniej, wolniej. Zatrzymaj się na środku pępka. I rozluźnij ręce. Poczuj swoje stopy dobrze osadzone w ziemi, jakby zakorzenione. Poczuj, jak dają tobie stabilność. Miękkie kolana. Ustawienie bioder przypomina siedzenie na wysokim stołku. Pachy rozluźnione, ramiona rozluźnione, łopatki w dół, łokcie lekko na zewnątrz. Czubek głowy jest skierowany w stronę nieba, w stronę gwiazdy, gwiazdy północy. W Qigong mówi się o tym, że każdy z nas ma gwiazdę północy, która prowadzi przez życie, zna drogę, więc sięgając tej gwiazdy możemy poznać, w którym kierunku jest dobrze w tym momencie iść. Więc stopy ugruntowane w ziemi, czubek głowy skierowany w stronę gwiazdy. Dłonie obejmują energię, energię Twojego ciała. To jak kula światła, kula energii w dłoniach. Uformuj ją swoimi dłońmi i delikatnie rozluźniając biodra, zacznij otwierać ramiona, łokcie, nadgarstki, palce, wzrastając delikatnie do góry i z wydechem zamykasz ramiona, łokcie, nadgarstki, palce do wewnątrz ciała. Wdech, powtarzasz. Ramiona, łokcie, nadgarstki, palce.
Wydech w dół, zamykając Twoje skrzydła Feniksa. Próbuj, jakie mają, jaką mają moc, jaką mają siłę, jak się czujesz na ten moment. Wdech i wydech. Palce kierujesz do środka. Za czwartym razem powtarzasz wdech i zginasz łokcie, nadgarstki, zamykając energię wewnątrz ciała, jakbyś chciała ją skompresować, sięgnąć po całe doświadczenie życiowe i po całą miłość, która płynie z Twojego serca i mądrość. I z wydechem otwierasz ramiona i ręce, napierając dłońmi na niewidoczne ściany, blokady, bariery. Odpuszczasz w nadgarstkach, kierując palce daleko na zewnątrz. Wdech. Ponownie przysiadasz delikatnie. Z wdechem czujesz, jak sięgasz do popiołów, z których wzrastasz, i z wydechem, jak prosto z serca określasz swoje granice i wyznaczasz swoją przestrzeń, a potem odpuszczasz, aby nie zostawać w stagnacjach i poczuj, jak sięgasz dalej niż horyzont. Wdech. Czuj go wewnątrz ciała, czuj swój wdech wewnątrz ciała, wydech na zewnątrz, przez serce, przez ręce, jasno i klarownie, a potem odpuszczaj. Wdech, skierujesz się do ziemi, zbierasz energię ziemi, jak wsparcie, które dostajesz od matki. Wydech w stronę klatki piersiowej, układasz dłonie pod obojczykami, masując punkt, który jest na zagłębieniu pod obojczykiem, czyli płuco dwa. Wdech i poczuj, jak prosto z serca płynie do Twoich płuc wspierająca siła ognia, elementu ognia. Płuca to element metalu. Płuca gromadzą smutki, żale, również wewnętrzną krytykę. Płuca stają się ciężkie, jak metal. Tylko miłość Twojego serca, ciepło Twojego serca może ten metal rozpuścić. Więc weź wdech, przyłóż dłonie, otulając ciebie, otulając swoje ciało, dając sobie wsparcie. Niech przez dłonie płynie miłość Twojego serca prosto do Twoich płuc.
Kolejny wdech i z wydechem oddalaj dłonie, które są cały czas skrzyżowane, ręce w nadgarstkach. W stronę ziemi oddawaj ciężar swoich płuc, ciężar smutku, rzeczy, które są zbyt trudne dla ciebie na ten moment. Sięgaj do nieba. Wdech, otwieraj. Dłonie są skierowane do nieba. Czujesz otwieranie meridianów po wewnętrznej stronie rąk, czyli serca, płuc, osierdzia. I z wydechem sięgasz w dół, ponownie formując kulę światła. Przejdź do praktyki wiosenny kwiat wita słońce. Przysiądź delikatnie i otwieraj ramiona, łokcie, nadgarstki, palce, kciuki na zewnątrz i z wydechem poczuj, jak twoje ciało wzrasta ponad ziemię. Twoje ręce ściągają w dół błękit nieba, światło słońca. Wdech, przysiadaj ponownie. Jak w procesie hibernacji zamykaj ręce nad głową, wdech. Płaskie dłonie w dół, wydech, powoli wzrastaj w stronę słońca. I jeśli potrzebujesz, zrób wdech w połowie i ponowny wydech w dół do ziemi. Ponownie kula światła w dłoniach, przysiadasz, wdech, unosisz energię ziemi do góry, wydech, ściągasz energię nieba w dół, prostujesz ciało, wdech, zamykasz nad głową całą energię i światło wszechświata, słońca, gwiazd i z wydechem rośniesz, wzrastasz jak kwiat witający poranne słońce i wydech w stronę ziemi. Ostatni raz wdech. Kciuki na zewnątrz, otwieraj dłonie w stronę nieba. Wydech, wzrastaj, ręce idą w dół. Wdech, zamykaj nad głową. Wydech w dół przez całe ciało. Do ziemi. Rozluźniaj nadgarstki. Na zakończenie otwórz dłonie, dostaw prawą stopę do lewej, rozluźnij. Wdech, czuj jedność z energią ziemi. Wydech, czuj jedność z energią nieba i harmonijne połączenie yin-yang, harmonijny przepływ energii yin-yang w Twoim ciele. Zamknij dłonie, jak mały płomień światła. Sprowadź tę harmonię, równowagę i światło Twojego umysłu, Twoich słów, Twojego serca, Twoich uczuć, które masz do siebie.
Doceniaj to, kim jesteś, czując oddech na klatce piersiowej, też czując, jak harmonia, równowaga rozchodzi się po całym Twoim ciele, aktywuje się światło, czujesz w sobie energię doceniania, miłości do siebie. Poczuj, jak ona przepływa teraz przez Twoje dłonie w stronę Twoich bliskich, wszystkich osób, które chcesz wspierać, całego świata, wszystkiego, co jest na ziemi, zwierząt, przyrody. Wróć do swojego serca, weź głęboki, spokojny wdech na klatce piersiowej i skieruj dłonie w stronę ziemi. Z wydechem uhonoruj Twoje stopy połączone z ziemią. Wdech, diament światła na dolnym dantien. Kciuki razem, palce wskazujące razem. Poczuj potencjał, który jest w Twojej macicy, w Twoim łonie, potencjał do kreowania życia takiego, jaki chcesz, tego, co jest dla Ciebie ważne. Połącz nadgarstki, z wdechem skieruj się w stronę Twojego serca, klatki piersiowej, z wydechem. Wiaruj swoje serce i wszystko, kim jesteś. Poczuj, jak dzięki temu wszystkie razem wzrastamy. Skieruj dłonie do ziemi i wyślij jej światło i też wdzięczność za to, że karmi Ciebie swoją energią i nosi nas wszystkich. Spleć dłonie razem, ułóż pod pępkiem i zakończ praktykę. Podziękuj swojemu ciału, podziękuj sobie. Poczuj przyrodę, jeśli robisz tę praktykę w przyrodzie. Praktyka Qigong dla kobiet jest wyjątkowa, jest inna niż praktyka Qigong dla mężczyzn. Jest praktyką, która jest oparta na głębokim odczuwaniu siebie, oddychaniu, wzdychaniu, czuciu swojego ciała, aktywowaniu odpowiednich punktów na ciele po to, aby uwalniać emocje, które niszczą nasze organy wewnętrzne, niszczą nasze tkanki, komórki, deformując je, tworząc dysharmonię, poprzez co tworząc choroby, złe samopoczucie, ból w ciele. Dlatego kobiety sięgają poprzez praktykę Qigong do swoich emocji, tworzyć nowy, pozytywny impuls, zmienić nasze stare nawyki odczuwania siebie, odczuwania tego, kim jesteśmy. I nie musimy się na tym zbytnio koncentrować. Wystarczy, że praktykujesz i to dzieje się poprzez twoją intencję, poprzez to, że dajesz sobie czas, poprzez to, że wykonujesz odpowiedni ruch, oczyszczając Wei Qi, czyli pole elektromagnetyczne wokół ciała i oczyszczając i harmonizując swoje ciało energetycznie.
Co działa na mięśnie, na ścięgna, na tkanki, na wszystko, co jest w Twoim ciele fizyczne i również na Twoją psychikę, na to, jak Ty wyrażasz siebie w świecie i jak czujesz siebie i na ile masz odwagę i chęć realizować swoje marzenia i być i żyć tak, jak chcesz, tak jak lubisz. Zapraszam Ciebie na stronę w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com. Tam dowiesz się więcej na temat y, praktyki Qigong dla kobiet, tego, co ja proponuję ze swojej strony dla kobiet, również na temat warsztatów, które odbywają się na żywo najbliższy dwudziestego dwudziestego trzeciego marca. Zapraszam Ciebie do kontaktu, zapraszam Ciebie również do polubienia tego wideo, jeśli poczułaś, że jest wartościowe dla Ciebie, na zostawienie komentarza, subskrybowanie i do zobaczenia w następnym nagraniu. Dziękuję za to, że jesteś.